Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj już w czwartek reprezentacja Polski zmierzy się w czwartej kolejce eliminacji do Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego z faworytem grupy G. Dokładnie rzecz ujmując, zagramy na wyjeździe z Holandią i będzie to debiut dla naszego nowego selekcjonera Jana Urbana. Jakie szanse mają biało-czerwoni? Jakie są mocne strony Polaków, a jakie Holendrów? Dlaczego Marco van Basten określa naszą drużynę sztywnym zespołem? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o polecenie tego materiału, jeżeli przypadnie on Wam do gustu. Nie zapomnijcie również o zostawieniu kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Wspólnie z partnerem kanału Superbet przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod FOOTBALLTV możecie otrzymać bonus aż trzystu pięćdziesięciu złotych. Wystarczy, iż postawicie na remis do dziesiątej minuty w meczu Polski z Holandią, a jeśli wasz zakład okaże się wygrany, to otrzymacie bonus aż trzystu pięćdziesięciu złotych. Co ważne, jest to promocja dla nowych użytkowników. Musicie dokonać pierwszego depozytu na kwotę pięćdziesięciu złotych i postawić na remis do dziesiątej minuty meczu Polska-Holandia. Dla przykładu ja postawiłem taki singiel za pięćdziesiąt złotych i jeśli mój kupon okaże się wygrany, to otrzymam pieniądze nie tylko za wygrany zakład, ale także bonus w wysokości trzystu pięćdziesięciu złotych. Co ważne, nie musicie obstawiać całych pięćdziesięciu złotych, bowiem minimalna stawka kuponu, która zalicza się do tej promocji, to zaledwie dwa złote. Warunkiem jest jednak wpłata na konto w wysokości pięćdziesięciu złotych. Link do rejestracji i regulaminu znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Eliminację do Mistrzostw Świata w Ameryce Północnej zaczęliśmy jeszcze pod wodzą byłego już selekcjonera Michała Probierza. Rezultat? Po trzech kolejkach dwa zwycięstwa i jedna porażka oraz bilans bramek zdobytych do straconych cztery do dwóch. Jeśli natomiast spojrzymy na tabelę, możemy zobaczyć, że Finlandia po czterech kolejkach ma siedem punktów, a Holandia wyłącznie po dwóch sześć oraz potężny bilans bramkowy dziesięć do zera. Dla przypomnienia w czerwcu rozgromili u siebie Maltę osiem do zera oraz wygrali z Finlandią na wyjeździe dwa do zera. Tak więc porównując to do naszych pierwszych meczów z Finami i Maltańczykami, różnica poziomów wydaje się być ogromna. Do tej pory graliśmy z Holendrami w całej historii dwadzieścia razy i wyłącznie trzykrotnie udało nam się z nimi wygrać, z czego po raz ostatni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, co tylko bardziej zabija nasze nadzieje. Jednak udało nam się również siedmiokrotnie zremisować, a po raz ostatni dokonaliśmy tego podczas Ligi Narodów z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, remisując na wyjeździe dwa do dwóch.
Niestety był to gorzki remis, ponieważ przez pięćdziesiąt minut prowadziliśmy dwa do zera. Co gorsze, był to nasz jedyny mecz z Holendrami w dwudziestym pierwszym wieku, w którym udało nam się zdobyć jakiekolwiek punkty. Nawet biorąc pod uwagę mecze towarzyskie, remis w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest do tej pory jedynym w naszym C V. Pojawia się teraz pytanie, czy mamy jakiekolwiek szanse z Holandią, aby przynajmniej powtórzyć mecz sprzed trzech lat. Jak nam wiadomo, w piłce wszystko jest możliwe, ale wiele kwestii hamuje nas w dokonaniu punktowego sukcesu w czwartkowy wieczór. Po pierwsze, prowadzenie kadry w ostatnich latach. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie bójmy się tego mówić, ale zaczęliśmy grać istną padakę. Eliminacje do Mistrzostw Europy w Niemczech były w naszym wykonaniu fatalne, a porażka czy remis z Mołdawią zapisały się na naszą czarną listę w historii meczów polskiej reprezentacji. To, że udało nam się awansować na Euro, można więc nazwać niemałym szczęściem w połączeniu ze znakomitymi umiejętnościami Wojciecha Szczęsnego, którego już w kadrze nie mamy. O ile kadencja Fernando Santosa była krótka i tragiczna w skutkach, tak kadencja Michała Probierza również w dłuższej perspektywie nie zmieniła znacznie naszego położenia. Stawianie na dużą ilość nowych nazwisk, często tych młodych, było bardzo ciekawym i dobrym impulsem na początek pracy Probierza w roli selekcjonera. Niestety ten sam trener nie miał zupełnie pomysłu na grę, a nawet na szkielet zespołu. Bardzo często rotował składami oraz formacjami i nie przyniosły nam one nic oprócz zaskoczenia kogo i na jakich pozycjach mogliśmy zobaczyć w pierwszej jedenastce. O ile brak awansu z fazy grupowej zeszłorocznych Mistrzostw Europy były wliczone w koszta, ponieważ znajdowaliśmy się w trudnej grupie, tak nie można w żaden sposób wyjaśnić późniejszych wydarzeń. Spadek z dywizji A Ligi Narodów, mimo początkowo wygodnej sytuacji punktowej oraz zabranie opaski kapitańskiej Lewandowskiemu dzień przed ważnym meczem z Finlandią, stało się rzeczywistym zwierciadłem naszej pozycji w dzisiejszym futbolu. Po drugie, o ile czas Probierza przeminął, dym po jego absurdalnych akcjach z czerwca wciąż unosi się w powietrzu. Piotr Zieliński, który został nowym kapitanem biało-czerwonych, teraz został jej pozbawiony przez Jana Urbana z powrotem na rzecz Roberta Lewandowskiego. Zielu również na konferencji w czerwcu nie bezpośrednio dawał do zrozumienia i nie tylko on, że nie miał do końca nic przeciwko pozbawienia lewego opaski, a teraz nadal będzie musiał grać z nim w tej samej drużynie, udając jakby nic wcześniej się nie wydarzyło. Oczywiście jest to już poniekąd szukanie dziury w całym, ponieważ możliwe, że obaj piłkarze dojdą bądź już doszli ze sobą do porozumienia, co jednak nie zmienia faktu, że cała sytuacja pozostawia gorzki posmak. I po trzecie, większość naszych kadrowiczów będących częścią topowych klubów bądź lig najzwyczajniej w świecie nie gra bądź jest po prostu bez formy. Wyłącznie Jan Bednarek i Jakub Kamiński spośród piłkarzy z pola mogli w sierpniu liczyć na dobrą ilość minut na murawie, wykorzystując je jednocześnie w jakościowy sposób. No ale nie możemy wyłącznie mówić w negatywnym kontekście, stąd wymieńmy i te pozytywne strony, nawet w przypadku kiedy nie brzmią one aż tak przekonująco. Po pierwsze, nowy selekcjoner. Jan Urban to były piłkarz bardzo jakościowy na marginesie, więc może nieco bardziej rozumieć piłkarzy od strony psychologicznej aniżeli poprzednicy.
Wydaje się również, że Urban nie ma nic do stracenia. Po zwolnieniu Santosza na Probierza spadła presja wyciągnięcia Polski z dna i awans na Euro. W połowie cel ten dokonał, ponieważ zagraliśmy na Mistrzostwach Europy, jednak później ponownie zaczęliśmy głęboko grzęznąć. Można powiedzieć, że od Urbana oczekuje się tego samego, ale wcale tak nie jest. Większość kibiców podchodzi do nowego selekcjonera neutralnie, bądź sądzi, że i tak zostanie zwolniony w przyszłym roku. Sam prezes P Z P N-u Cezary Kulesza natomiast nie wydaje się fanem Urbana i zatrudnił go wyłącznie dlatego, że nie udało mu się ściągnąć z Japonii Macieja Skorży. Na Janie Urbanie ciąży więc znacznie mniejsza presja, ale i większe pole do popisu i udowodnienia, że może pozytywnie zaskoczyć. Przypomnijmy także, że dobrze zna się on z Adamem Nawałką i mają podobne spojrzenie na piłkę, stąd warto nie skreślać na samym początku sześćdziesięciotrzyletniego szkoleniowca. Kolejną pozytywną rzeczą jest oczywiście powrót Roberta Lewandowskiego oraz mimo wszystko powrót Kamila Grosickiego. Wiadomo, że zdania są mocno podzielone zarówno do jednego, jak i do drugiego, ale mówienie, że są niepotrzebni, jest wyłącznie objawem niewiedzy czy wręcz głupoty. Robert Lewandowski to oczywiście jakość sama w sobie i co najważniejsze, jest on mocno uzależniony od gry całego zespołu. To nie profil Leo Messiego, który potrafi minąć połowę zawodników drużyny przeciwnej i zdobyć bramkę. Jest za to bardzo dobrą dziewiątką i przy jakościowych podaniach kolegów z drużyny w szesnastkę jest skutecznym egzekutorem. W przypadku Grosickiego stawianie na niego od pierwszej do ostatniej minuty nie ma sensu, jednak jako zawodnik z ławki potrafił już nieraz wnieść dużo dynamiczności i odwagi w atakach na skrzydle. Szczególnie, że od lat nie potrafimy stworzyć nowych skrzydłowych, stąd skreślanie doświadczonych weteranów w formie wydaje się być po prostu absurdalne. Co do mocnych stron Holandii, to chyba każdy kibic piłki nożnej wie, że nie trzeba w naszym kontekście o nich mówić. Oczywiście mogę teraz przedstawić profil każdego ich najmocniejszego piłkarza z każdej formacji, ale czy ma to sens, jeśli z Finlandią czy Mołdawią pozbawionej gwiazd potrafiliśmy kompromitująco przegrać? Pewne jest jedno. Holandia zdecydowanie będzie się żywić naszymi błędami taktycznymi czy indywidualnymi, które często popełniamy. Aby więc móc powalczyć o punkty, musimy takich błędów się strzec jak ognia i dodatkowo dodać coś od siebie, a tym coś będzie oczywiście gra na sto procent od pierwszej do ostatniej minuty, ponieważ to również nasz problem. Potrafimy grać świetnie piętnaście czy dwadzieścia minut, aby przez resztę czasu grać chaotyczny i niepewny futbol. Co jednak na nasz temat sądzą holenderskie media? Już rok temu przed Euro w Niemczech legenda reprezentacji Holandii Marco van Basten tak opisał profil naszej drużyny narodowej. To sztywny zespół, który za bardzo nie chce atakować ani grać w piłkę. Drużyna ma małą skłonność do gry, głównie się broni. Jan de Zeeuw podczas łączenia w kanale sportowym podsumował pierwszą konferencję prasową Ronalda Koemana w kontekście między innymi najbliższego meczu z Polską. Mało było pytań o polską reprezentację.
Koeman powiedział, że obserwowali i analizowali reprezentację Polski, ale teraz wkroczył nowy trener. Według ich wiedzy Jan Urban preferuje grę z czwórką obrońców. Powiedział, że cieszy się, że wrócił Lewandowski, ale podkreślił, że Holandia musi skupić się na sobie i zaliczyć dwa zwycięstwa. Sam Jan Urban na konferencji reprezentacji Polski nie gryzł się w język, przyznając, że to Holendrzy są znacznie silniejszym zespołem. Nie oszukujmy się, wiemy, kto jest faworytem w czwartkowym spotkaniu. Gramy z naprawdę mocną reprezentacją. Będziemy szukać pozytywnego wyniku. Zdaję sobie sprawę, że takie drużyny lubią być w posiadaniu piłki. Lubią kontrolować spotkanie, ale chciałbym, żebyśmy w wielu fragmentach meczu utrzymywali się przy piłce. Tylko w ten sposób możemy sobie wykreować jakieś dobre sytuacje bramkowe. Tego na pewno będę oczekiwał, tego będziemy próbowali. Podsumowując, przestańmy wiecznie budować nadzieję, czy też inaczej mówiąc, mieć nadzieję na poprawę gry naszej drużyny narodowej. Jeśli faktycznie jej chcemy, musimy tego wymagać, a nie liczyć na przysłowiowy cud nad Wisłą. Niezależnie od wyniku czwartkowego meczu, nawet wygrana nie będzie dla nas sukcesem, jeśli w kolejnych spotkaniach ponownie będziemy popełniać te same błędy, zarówno na płaszczyźnie taktycznej, indywidualno-sportowej, jak i tej mentalnej. Od długich lat nie wyciągamy wniosków i to, że ponownie zapunktujemy z europejskim gigantem, będzie wyłącznie miłym wspomnieniem, jeśli oprócz tego nie będziemy chcieli dalej się rozwijać i ulepszać na każdej możliwej płaszczyźnie. To jest jednak moje spojrzenie z perspektywy tego, co mówi mi głowa. Natomiast kierując się sercem, oczywiście liczę na kolejne zdobyte punkty w starciu z Holandią. Ja sam osobiście typuję wynik dwa do dwóch. A wy, jaki wynik obstawiacie w czwartkowym meczu biało-czerwonych i jakie macie opinie na temat obecnej sytuacji reprezentacji Polski? Zgadzacie się z tym, co powiedziałem w materiale, czy może macie inny punkt widzenia? Chętnie go poznam. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Pamiętajcie, aby polecić ten materiał dalej. Zachęcam Was również do zostawienia kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!